Cześć, tu Nena. Witam Cię na moim kanale, gdzie będę chciała przedstawiać opisy i recenzje produktów poszczególnych firm. To, czy będzie to opis, czy recenzja, będzie zależeć głównie od tego, czy uda mi się wraz z moimi dziećmi przetestować dany produkt. Jakiś czas temu zawitała do mnie paczka od Green Pieluszki, a w niej wraz z moim prywatnym zamówieniem kilku pieluszek do mojej wyprawki noworodkowej przyszły również materiały pokazowe na warsztaty. Korzystając więc z tej okazji, chciałam Wam zaprezentować kilka produktów tej firmy. Jako że mój prywatny mały tester rozmiaru noworodkowego ma się dopiero pojawić, a starsza testerka postanowiła się odpieluchować, zanim przeznaczone dla niej produkty zdążyły trafić do pierwszego prania, film ten będzie prezentacją i opisem produktów w oparciu o moje pierwsze wrażenia i informacje uzyskane od producenta i z innych źródeł. Mam nadzieję, że za jakiś czas uda mi się uzupełnić ten materiał recenzją produktów noworodkowych. W wieloświecie Green słynie z chłonnych i zgrabnych formowanek motylkowych. Postanowiłam sama się przekonać o fenomenie tego rozwiązania i zamówić kilka dla swojego mającego się wkrótce narodzić na świecie noworodka. O kroju motylkowym już słyszałam. Zdjęcia widziałam, ale po raz pierwszy miałam takie cudeńko w ręce właśnie od Green. Jak już zapewne wiecie, formowanka jest specyficzną formą wkładu chłonnego, ponieważ chłonie wilgoć całą swoją powierzchnią i wymaga dodatkowej warstwy izolującej wilgoć w postaci gatek lub lągów wełnianych bądź otulaczy. O tej i innych opcjach możecie się dowiedzieć z serii moich filmów o systemach wielopieluchowania już dostępnych na YouTubie. Krój formowanki motylka wpisuje się w ideę zero bądź też minimal waste, jako że po wykroju zostają minimalne ilości skrawków. Wkłady do formowanki mają postać skrzydełek na stale połączonych z całością pieluchy, co sprawia, że na pewno nam nie zginą nigdzie w praniu. Na chwilę obecną Green szyje motylki w wersji bawełnianej, bambusowej z dwudziestoprocentową domieszką poliestru oraz bambusowej z dwudziestoprocentową domieszką bawełny. Dostępne warianty zapięcia to napki lub rzep. Formowanki występują w trzech rozmiarach. Newborn S od trzech do siedmiu kilogramów, Mini O S, czyli Mini One Size przeznaczone dla dzieci od pięciu do dziesięciu kilogramów, a także O S Slim, czyli One Size Slim od ośmiu do piętnastu kilogramów. Wszystkie formowanki bawełniane są szyte z czterech warstw bawełny. Białe formowanki są bardziej chłonne niż wzorzyste, jako że każda z ich czterech warstw to bawełna o gramaturze dwieście dziesięć. W przypadku tych wzorzystych warstwa wierzchnia ma gramaturę sto sześćdziesiąt. Po złożeniu skrzydełek do środka uzyskujemy aż dwanaście warstw chłonnych. Formowanki z frotki bambusowej z dodatkiem dwudziestu procent poliestru są uszyte z dwóch warstw chłonnego materiału o gramaturze trzysta dwadzieścia. Są bardziej puchate niż te z domieszką bawełny, trochę mniej chłonne, ale schną szybciej. Po złożeniu skrzydełek do środka uzyskujemy aż sześć warstw chłonnych. Za to formowanki bambusowe, również dwuwarstwowe, ale z dwudziestoprocentową domieszką bawełny, pomimo wyższej gramatury, bo aż trzysta pięćdziesiąt G S M, są cieńsze, bardziej chłonne, ale też schną dłużej. Po złożeniu skrzydełek do środka uzyskujemy aż sześć warstw chłonnych. Gumeczki wydają się być delikatne. Rozciągają się wraz z materiałem tak, że dziecko ma płasko pod pleckami, co jest ważne zwłaszcza w przypadku noworodków i niemowląt. Zwinięte do środka pieluszki skrzydełka nadają pieluszce łódeczkowy kształt, a powstałe w ten sposób wykończenie wokół udek wydaje się na tyle mięciutkie, że nie powinno powodować żadnych odcisków. Materiały są mięciutkie i delikatne, a pieluszki starannie wykończone. Jednak żeby nie było tak idealnie, to wspomnę o jednej rzeczy, która mnie nie przekonuje. Rzep. Rzep w części pętelkowej na brzuszku jest dość miękki i plastyczny, ale część haczykowa na uszkach wydaje mi się być sztywna. Według uzyskanych informacji rzep ten odwdzięcza się trwałością, ale to już sami sprawdzimy w działaniu. Garść informacji odnośnie prania. Producent nie zaleca wybielania i chlorowania pieluszek. Dopuszcza maksymalną temperaturę prania do sześćdziesięciu stopni. I uwaga, dobra wiadomość, producent pozwala na suszenie w suszarce bębnowej w niskich temperaturach. Pamiętaj, że materiały naturalne nadają się do użycia już po pierwszym praniu, ale pełnej chłonności nabierają dopiero po około pięciu. Materiały użyte do produkcji wkładów i pieluszek Green posiadają certyfikaty niezbędne dla zdrowia i niemowląt i dzieci do lat trzech Oeko-Tex, standard sto i bezpieczne dla dziecka.